Wygłaszam to orędzie w czasie, który wszyscy wiemy, że jest trudnym, przełomowym momentem dla naszego kraju.
Выступаю сложное, мы все об этом хорошо знаем, рубежное для нашей страны время. В период кардинальных, необратимых перемен во всем мире, важнейших исторических событий, которые определяют будущее нашей страны и нашего народа.
W czasie kardynalnych, nieodwracalnych zmian na całym świecie. Najważniejszych wydarzeń historycznych, które ukształtują przyszłość naszego kraju i naszego narodu.
Когда на каждом из нас лежит колоссальная ответственность.
Kiedy na każdym z nas spoczywa kolosalna odpowiedzialność.
Начиная с две тысячи четырнадцатого года Донбасс сражался, отстаивал право жить на своей земле, говорить на родном языке.
Od dwa tysiące czternastego roku mieszkańcy Donbasu walczyli, broniąc swojego prawa do życia na własnej ziemi, do posługiwania się ojczystym językiem.
Боролся и не сдавался в условиях блокады и постоянных обстрелов.
Walczyli i nie poddali się w warunkach blokady i ciągłego ostrzału,
Нескрываемой ненависти со стороны киевского режима верил и ждал, что Россия придет на помощь.
nieskrywanej nienawiści ze strony reżimu kijowskiego. Wierzyli i oczekiwali, że Rosja przyjdzie im na ratunek.
Угроза нарастала, причем с каждым днем.
Zagrożenie rosło z dnia na dzień, a informacje, które do nas docierały, nie pozostawiały wątpliwości, że do lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszystko było przygotowane do kolejnej krwawej akcji w Donbasie, przeciwko której, przypomnę, reżim kijowski rzucił do akcji artylerię, czołgi oraz samoloty.
Поступающая информация не оставляла сомнений, что к февралю двадцать второго года все было готово для очередной кровавой карательной акции на Донбассе, против которого, напомню, киевский режим еще в две тысячи четырнадцатом году бросил и артиллерию, и танки, и самолеты. Мы все хорошо помним картинки, когда с воздуха наносили, наносили удары по Донецку.
Wszyscy dobrze pamiętamy zdjęcia z nalotów na Donieck.
Я хочу это повторить. Это они развязали войну.
Chcę to powtórzyć, to oni rozpętali wojnę.
А мы использовали силу и используем, чтобы ее остановить.
A my użyliśmy i używamy siły, by ją powstrzymać.
Те, кто планировали новую атаку на Донецк, на Донбасс, на Луганск, четко понимали, что следующая цель – это удар по Крыму и Севастополю.
Ci, którzy planowali nowy atak na Donieck, na Donbas, na Ługańsk, rozumieli bardzo jasno, że atak na Krym i Sewastopol to ich następny krok.
И мы это знали и понимали.
I my to wiedzieliśmy, dostrzegaliśmy to, a teraz w Kijowie otwarcie mówią o takich dalekosiężnych projektach.
А сейчас о таких далеко идущих замыслах в Киеве тоже говорят открытую.
Otworzyli się, ujawnili to, co i tak doskonale wiedzieliśmy.
Раскрылись. Раскрыли то, что мы и так хорошо знали. Мы защищаем жизнь людей, свой родной дом.
My chronimy życie ludzi, naszą ojczyznę, a celem Zachodu jest nieograniczona władza.
А цель Запада – безграничная власть. Ответственность за разжигание украинского конфликта, за эскалацию, за рост числа его жертв полностью лежит на западных элитах.
Odpowiedzialność za podsycanie konfliktu ukraińskiego, za jego eskalację i za rosnącą liczbę ofiar spoczywa w całości na zachodnich elitach.
И, конечно, на киевском режиме сегодняшнем, для которого украинский народ, по сути дела, чужой.
I oczywiście obecny reżim w Kijowie, dla którego naród ukraiński jest w zasadzie obcy.
Элиты Запада не скрывают своей цели – нанести России, как они говорят, это прямая речь, стратегическое поражение России.
Zachodnie elity nie ukrywają swoich celów, jak mówią, to bezpośredni cytat, przynieść Rosji strategiczną klęskę.
Что это значит?
Co to oznacza?
Для нас что это такое? Это значит покончить с нами раз и навсегда.
Czym jest to dla nas? Oznacza to wykończenie nas, raz na zawsze.
То есть они намерены перевести локальный конфликт в фазу глобального противостояния.
Oznacza, że planują przekształcić lokalny konflikt w globalną konfrontację.
Мы именно так все это понимаем и соответствующим образом будем на это реагировать.
Dokładnie tak to rozumiemy. Będziemy na to odpowiednio reagować.
Потому что в этом случае речь идет уже о существовании нашей страны.
I w tym przypadku chodzi bowiem o samo istnienie naszego kraju.
Но они также не могут не отдавать себе отчет в том, что победить Россию на поле боя невозможно.
Nie mogą jednak nie mieć świadomości, że Rosji nie da się pokonać na polu walki.
Поэтому ведут против нас все более агрессивные информационные атаки.
Prowadzą więc przeciwko nam coraz bardziej agresywne ataki informacyjne.
В тридцатые годы прошлого века Запад фактически открыл нацистам путь к власти в Германии.
W latach trzydziestych ubiegłego wieku Zachód otworzył nazistom drogę do władzy w Niemczech, a w naszych czasach zaczęli zmieniać Ukrainę w antyrosyjską.
А в наше время из Украины они стали делать антироссию. Проект на самом деле не новый.
Ten projekt nie jest tak naprawdę nowy.
Люди, которые хоть немножко погружаются в историю, знают прекрасно.
Osoby choć trochę zanurzone w historii doskonale wiedzą, projekt ten ma swoje korzenie w dziewiętnastym wieku.
<clears throat> Этот проект уходит корнями еще в девятнадцатый век.
Его взращивали и в Австро-Венгерской империи, и Польше, и другие страны с одной целью – оторвать исторические, эти исторические территории, которые сегодня называются Украиной, от нашей страны.
Był uprawiany w Austro-Węgrzech, w Polsce i w innych krajach w jednym celu: aby zagarnąć od naszego kraju te historyczne terytoria, które dziś nazywa się Ukrainą.
Закрывали глаза на политические убийства, на репрессии киевского режима против неугодных, на издевательства над верующими.
Pozamykali oko na zabójstwa polityczne, na represje reżimu kijowskiego wobec dysydentów, na nadużycia wobec wiernych, nakłaniali neonazistów do aktów terroru w Donbasie.
Все больше поощряли украинских неонацистов на террористические действия на Донбассе. В западных академиях и училищах натаскивали офицерский состав националистических батальонов, поставляли оружие.
Zachodnie akademie i szkoły szkoliły oficerów oddziałów nacjonalistycznych i dostarczały broń. Chcę podkreślić, że jeszcze przed rozpoczęciem specjalnej operacji wojskowej trwały rozmowy między Kijowem a Zachodem o dostarczeniu systemów obrony powietrznej, odrzutowców i innego ciężkiego uzbrojenia.
И хочу особо подчеркнуть, что еще до начала специальной военной операции велись переговоры с Киева с Западом о поставках на Украину и систем ПВО, и боевых самолетов, и другой тяжелой техники. Помним мы и о потугах киевского режима заполучить ядерное оружие.
Pamiętamy zmagania kijowskiego reżimu o uzyskanie broni jądrowej. Mówili o tym publicznie.
Говорили об этом публично.
U S A i NATO szybko zakładały bazy wojskowe przy naszych granicach, tajne laboratoria biologiczne.
США и НАТО ускоренно разворачивали у границ нашей страны свои армейские базы, секретные биолаборатории. В ходе маневров осваивали театр будущих военных действий, готовили подвластный им киевский режим порабощенную ими Украину к большой войне.
Wykorzystywali ćwiczenia, aby zapoznać się z przyszłymi polami bitew. Przygotowywali kijowski reżim i całą zniewoloną Ukrainę do wielkiej wojny. Przez cały czas, gdy Donbas płonął, gdy przelewała się krew, a Rosja całym sercem,
Получается, что все то время, когда пылал Донбасс, когда лилась кровь, когда Россия искренне, я хочу это подчеркнуть, именно искренне стремилась к мирному решению, они играли на жизни людей, играли, по сути, как говорят в известных кругах, краплеными картами.
i chcę to podkreślić, całym sercem tęskniła do pokojowego rozwiązania, oni grali życiem ludzi i używali znaczonych kart do gry. Ten okropny sposób oszustwa został przetestowany wcześniej wielokrotnie.
Этот отвратительный метод обмана уже не раз был опробован и раньше.
Działali bezwstydnie i dwulicowo, niszcząc Jugosławię, Irak, Libię, Syrię.
Также бессовестно, двулично они вели себя, разрушая Югославию, Ирак, Ливию, Сирию.
Nigdy nie zmyją tego wstydu.
От этого позора никогда им не отмыться.
Takie rzeczy jak honor, zaufanie, życzliwość nie są dla nich.
Понятие чести, доверия, порядочности не для них. За долгие века колониализма, диктата, гегемонии они привыкли, что им все позволено.
Po długich wiekach kolonializmu i dyktatu przyzwyczaili się do poczucia, że mogą wszystko.
Привыкли плевать на весь мир.
Przyzwyczaili się do opluwania całego świata. Okazuje się, że z góry patrzą nawet na własny naród.
Оказалось, что также пренебрежительно и по-господски они относятся и к народам своих собственных стран.
Bo ich oszukali, opowiadając bajki o tym, że są zwolennikami pokoju i popierają rezolucję O N Z.
Их-то они ведь тоже цинично обманули баснями и обманывали баснями о поиске мира, о приверженности резолюциям Совета Безопасности ООН по Донбассу. Как я уже сказал, Запад развернул против нас не только военный, информационный, но экономический фронт.
Jak już wspomniałem, Zachód skierował przeciwko Rosji nie tylko siłę militarną i informacyjną, ale także gospodarczą.
Но нигде, нигде ничего не добился и не добьется.
Ale nigdzie nie osiągnął swoich celów i nie osiągnie. Co więcej, ci, którzy zainicjowali sankcje przeciwko Rosji, sami się ukarali.
Более того, инициаторы санкций наказывают сами себя, спровоцировали в собственных странах рост цен, потерю рабочих мест, закрытие предприятий, энергетический кризис.
Spowodowali wzrost cen, zamknięcie przedsiębiorstw i kryzys energetyczny w swoich krajach. I mówią własnym obywatelom, i my to słyszymy, że wszystkiemu winni są Rosjanie.
А своим гражданам говорят, слышим, говорят, что виноваты во всем Русские.
Jakich środków użyli przeciwko nam w tej agresji sankcyjnej?
Какие средства использовались против нас в этой санкционной агрессии? Попытались разорвать хозяйственные связи с российскими компаниями, отключить финансовую систему от каналов коммуникаций, чтобы снять, смять нашу экономику, лишить нас доступа к экспортным рынкам, чтобы ударить по доходам.
Próbowali zerwać więzi gospodarcze z rosyjskimi firmami, odizolować rosyjski system finansowy, pozbawić nas dostępu do rynków eksportowych, aby uderzyć w dochody Rosji. Dochodzi również do kradzieży, nie można tego inaczej nazwać, naszych rezerw walutowych, prób osłabienia rubla i napędzenia inflacji.
Это и воровство, по-другому не сказать, наших валютных резервов, попытки обвалить рубль и спровоцировать разрушительную инфляцию.
Sankcje antyrosyjskie są tylko narzędziem.
Повторю, антироссийские санкции – это лишь средство, а цель, как декларируют сами западные руководители, прямая цитата, «заставить страдать наших граждан».
Celem, jak sami deklarują, jest sprawienie, by nasi obywatele cierpieli. Chcę podziękować za odpowiedzialne i twarde stanowisko i przypomnieć słowa patrioty i państwowca Piotra Arkadiewicza Stołypina.
Хочу поблагодарить вас за такую ответственную, твердую позицию и напомнить о словах патриота и государственника Петра Аркадьевича Столыпина. Они были сказаны в Государственной Думе более ста лет назад, но в полной мере созвучны нашему времени.
Zostały one wypowiedziane w Dumie Państwowej ponad sto lat temu, ale teraz są w pełni aktualne.
Он сказал: в деле защиты России мы все должны соединить, согласовать свои усилия, свои обязанности и свои права для поддержания одного исторического высшего права – права России быть сильной.
Powiedział on, w obronie Rosji wszyscy musimy się zjednoczyć, skoordynować nasze wysiłki, nasze obowiązki, nasze prawa w celu zachowania jednego historycznego i najwyższego prawa, prawa Rosji do bycia silną.
They carry on lying, distorting historical facts. They uh, never cease with uh, attacks on our culture, on Orthodox Church, other religious organizations.
Wciąż kłamią, przeinaczają fakty historyczne. Nie ustają w atakach na naszą kulturę, na nasz Kościół ortodoksyjny i inne organizacje religijne.
Look at what they're doing with their own people, destroying families, cultures, national identities, perversions, up to pedophilia declared to be a norm of their lives.
Spójrzcie, co robią z własnym narodem. Niszczą rodziny, kultury, tożsamości narodowe. Perwersje aż do pedofilii ogłaszają jako normę ich życia. Księża są zmuszani do błogosławienia małżeństw tej samej płci. Co mogę powiedzieć?
Priests are forced to bless uh, single-sex marriages, same-sex marriages.
Ludzie mają prawo żyć tak, jak chcą. Nikt nie ingeruje w życie prywatne. Nikt nie chce tego robić, ale chcę im powiedzieć, oto Pismo Święte i inne pisma religii światowych.
What, what can I say? People have the right to live the, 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 the way they want.
One wszystkie mówią, że rodzina jest związkiem mężczyzny i kobiety.
Nobody intrudes upon private life.
Ale nawet te święte teksty są poddawane w wątpliwość, bo jak dobrze wiadomo, Kościół anglikański planuje rozważyć ideę Boga neutralnego płciowo.
Nobody wants to do that. But I want to say to them, look, the, here is Holy Scripture and other scriptures of world religions.
No jeśli chodzi o całe orędzie Putina, to trwało ono prawie dwie godziny, więc